Chowany w wielkiej sali zabaw dla dzieci. Oto dzisiejsi uczestnicy. Maciejos, Kamilos i Patrykos i ja. Wygrany każdej rundy zdobywa stóweczkę.
Każdej rundy?
Każdej rundy.
O, to jednak ja też dostaję pieniądze.
Dostajesz!
Chyba że przegram, to się pewnie wydarzy.
Zasady. Muszę was dotknąć, ale nie możecie uciekać. Możemy się bawić na terenie całego tutaj parku. Nie wchodzimy do takich miejsc jak wiecie, łazienki, jakiś zaplecze i to tyle.
Round one.
Macie 5 minut. 3, 2, 1, start!
Najtrudniejszą drogę wybrałem!
Ja się nigdzie nie śpieszę, bo jestem sprytny.
Jezus! Ała! O, ale mi to pasuje w ogóle do spodni dzisiaj.
Myślisz, że zmieszczę się pod to?
O matko.
Utknę tam, więc docencie moje poświęcenie o 100 zł.
Schowam się do tej rury. Dlatego, że to będzie dobry punkt obserwacji.
Nie wiem, czy to widać, ale jedna z moich nóg wystaje na zewnątrz.
Ale jak się nie odezwiesz, to nie ma szans, żeby cię znalazł.
Nie ma absolutnie żadnego sposobu, żeby się tu umiejscowić, żeby było całe pod tym miejscem. Stary, nie ma tyle miejsca, żebym się tak połamał. Ja się tu wciskałem tak, że wyciskał mi powietrze z płuc.
Ta rura też jest zielona, mam zielone spodnie. Może mnie nie znajdzie w sumie.
Zakryć się kapturem, żebym jeszcze bardziej wtapiał się w otoczenie.
5 minut dokładnie wyruszamy na poszukiwania.
Wydaje mi się, że to jest dobra kryjówka, bo wszędzie są te siatki i wszystko widać.
To będzie najbardziej aktywnościowo wymagający chowany.
Dla mnie też.
Ej, Kamil!
Co?
Ona już szuka?
Nie.
Szukam!
Zacząć szukać.
Mam poważne podejrzenia, że ktoś jest ukryty w rurze. Bo! Nie ma. Patryk! Gdybyś się nie zaśmiał, to byś się nie zdradził. Mam cię.
Jezus, nie mogę wytrzymać już tutaj.
Jesteś pierwszy, więc szukasz w następnej rundzie.
O nie.
Sprawdzę jeszcze kolejne rureczki, bo Kamil to tak zwany zgapiarz. Wiedziałam, że to zgapiasz.
Nie, ja pierwszy zrobiłem. Patryk, potwierdź! Ja byłem pierwszy!
Dobra, został nam tylko Maciek i już jest potwierdzone, że Maciej wygrał stóweczkę.
Czyli wygrałem chyba rundę w takim razie, tak?
Ja ci podpowiem tyle, że nie znajdziesz Maćka nigdy w życiu.
No to niezła podpowiedź, dzięki ci.
No, proszę.
Chyba że chodzi teraz bardzo cicho, żeby usłyszeć mój głos. Mam wygiętą nogę w przeokrutnie bolesny sposób.
Dobrze. Jak kebab.
Jak leniwiec jakiś piękny, a nie kebab.
Wygrałem, moi drodzy, wygrałem.
Szpagat.
Jak ona nie skończy mi szukać w 30 sekund, to jest koniec.
Jak jesteś w rurze, to zjeżdżaj, bo w ciebie przypierniczę. Szybko zjeżdżaj, bo jadę! Nie ma go.
Ale masz włosy.
Ci się skitrolił.
Nie wytrzymam! Widzę cię tu! Tu cię widzę!
Czy wygrałem?
Nie!
Jak to nie?
Znaczy wygrałeś, ale cię znalazłam.
I nie dostaję stówy?
Dostajesz.
A, stop. To jest tak bolesne, że nawet sobie nie wyobrażasz. Jeszcze jedno zero.
Stóweczka. Nie, stóweczka.
A, szkoda.
Wyślij przelew. Szuka Patryk. 3, 2, 1, start!
Ja się nigdzie nie śpieszę.
Trzeba to całe rozwalić, więc będziesz mi musiał zabudować tutaj.
O kurde.
Nie chcę już teraz się wciskać w ciasne <laughs> przestrzenie, bo mam tego dosyć.
Słuchajcie, ja mam taką miejscówę, że jestem jakby w centrum dowodzenia.
Przeepicka miejscowa i wygrasz to teraz.
No, mi się wydaje, że wygrałam! Nikomu nie dam swoich pieniędzy.
Czy schowanie się w tym ma sens?
Dam ci tu klocka na ciebie.
Aha, żeby na mnie był.
Tak, tak, tak.
Wygram to na pewno. Jakoś dziwnie podejrzanie się stresuję, pewnie dlatego, że gramy o moje pieniądze.
Ja nie wiem, czy to się nagrywa, ja nie wytłumaczyli mi, fuck.
A 2 minuty, jeszcze jest kupa czasu.
Gdzie ty się chowasz, Maciek?
Szukam, nie wiem.
Żebym się przypadkiem nie zdradziła gadaniem, bo jak się zdradzę gadaniem, to będzie najgorsze.
To chyba nie ma sensu.
Jedyna możliwość, żeby Patryk mnie znalazł, to jak wejdzie tutaj. I tutaj jest, widzicie, taka siatka i on przez to może mnie z góry zobaczyć.
Kto wie, może się uda.
Uwaga, szukam!
Zaczął szukać, więc ja się kitram pod klocek.
Czy ja dam radę sprawdzić tej róże, nie zjeżdżając z niej?
Ale nie słyszę, żeby Patryk tutaj szedł.
Ech. Basen z kulkami. Na pewno ktoś się schował w basenie z kulkami. Widzę cię! To był taki prank. Czy ja wygrałem? Czy ktoś tu jest? Ja się boję, wiesz co, <laughs> że ktoś nagle wyskoczy i mnie wystraszy.
No, na razie ci idzie słabo.
A ty wiesz, gdzie oni są?
Nie, nie, nie wiem.
Trzeba znaleźć wszystkich w 10 minut, to mnie.
W tym basenie. Na pewno. Wychodź. Nie, no nie wytrzymam, idziemy tędy. Bo tutaj na... Może tam, za tymi budowlami właśnie. To wygląda, jakby ktoś tu był, co nie?
Dobre, bardzo dobra kryjówka, muszę przyznać, bardzo dobra.
Boże, akurat mi ten klocek zleciał. Mówię tak, ale mnie boli głowa od trzymania tego klocka i on mi zleciał za mnie i nie umiałam go wyjąć i tak się siłowałam i słyszę nagle, o, na pewno jest w tych kulkach i mówię, nie, tylko nie to.
Jula, jesteś pierwsza, rozumiesz? Mam bardzo problem.
O nie, to znaczy, że szukam.
Chodźmy teraz tędy, bo no...
Boże, nigdy się tak nie nagimnastykowałem.
Dobranoc.
Ej, chłopaki!
Już szukamy z 10 minut.
Góra już była obszukana, nie idziemy po górze. My wszędzie byliśmy. Dobra, wejdźmy może jakimś wejściem, którym jeszcze nie wchodziliśmy po prostu. O matko! Ej, tu nie byliśmy faktycznie.
Hello, darkness, my old friend.
Mogę zapłacić tą stówę, poddaję się.
Poddał się! Poddał się! Naprawdę się poddał!
No dobra, wygląda to całkiem nieźle. Myślałem, że to jest gówniańsza kryjówka, ale całkiem jednak jest epicka.
Wychodzisz?
Tam mamy iść, poddał się.
A, ja byłem za kasą.
Mi się udało.
Tylko tu i w czterolatkach można było.
Na bawialniach, no tak.
No to ja źle, no to ja przegrywam.
Zaprezentuj mnie, króla tej gry. Oto ja.
A ty gdzie byłeś?
Staliście dosłownie tu.
Ale w tych kulkach nurkowałem. A ty gdzie byłeś?
Ja byłem w kasie.
Tam za kasą nie ma zabaw.
No dobra.
No nie wiem, jakie zabawy znajdziesz za kasą.
Kasjerkę.
Easy peasy, mordę.
Druga stóweczka wpada na konto Maciejosa i będziesz chował się teraz po raz trzeci. Myślisz, że znowu wygrasz? Przechodzimy do tego oto kolegi, który złamał zasady gry.
Bo ja nie wiedziałem!
Kara dla Kamila.
Nie!
Kamil szuka.
Stawiam, że znajdę ich wszystkich w mniej niż 10 minut.
Zakład o stóweczkę?
A, dobra.
Ostatnim razem jak szukałem kryjówki, to zajęło mi to jakieś 2 minutki, więc ja się znów nie będę śpieszył.
Wiecie co? Trochę się stresuję.
Biorę to ze sobą i lecę z tym gdzieś się schować.
Koleżanka jest lekko świrnięta. Czy możesz nie wpieprzać w moje kryjówki?
Kurde mol. Nie. No zostaw mi to!
Dawaj.
Zostaw! Ała!
3 minuty.
No zostaw mi to! Wyłaź z tego!
Ja już nie wygram tej rundy, moi drodzy.
Kładę się tutaj, w tym rogu.
Najgorsza kryjówka na świecie.
No wiem, że jest najgorsza, ale nie mam kompletnie pomysłu. Chciałem za to się schować.
2 minuty.
Hej.
To jest fatalna kryjówka.
Mam mega gównianą kryjówkę.
Patrzcie, wchodzę pod ten stół. No dobra, no to już tak, niech będzie, już trudno. Jeszcze trochę się bardziej wcisnę, o.
Już teraz w ogóle nie ma kryjówek, więc na pewno znajdzie wszystkich. Ale na pewno mnie nie znajdzie pierwszego.
Szukam!
Kamil szuka.
Kamil ma 10 minut, inaczej daje mi stówkę.
Coś tutaj jest.
Nie?
I mam nadzieję, że nie znajdzie ani jednej osoby w te 10 minut.
Mega tu gorąco.
Ogólnie się mega zmęczyłem. Sorry, Adam.
Mam cię!
Shit. Wiedziałem, że to jest słaba kryjówka.
Nie jestem pierwsza, nie jestem pierwsza.
Z plusów przynajmniej była to ostatnia runda, więc nie będę już szukał.
Druga! Jeszcze Patryk.
O nie!
Znalazł Julkę, czyli wygrałem, dobra.
Adam, ile mam czasu jeszcze?
8 minut.
Julka, szykuj się na przelew.
A jak Kamil wygra, to przegrałam 4 stówy w tym odcinku.
Dostanę stóweczkę od Juleczki.
Ja za chwilę zdechnę chyba. Tu go nie ma. Byłem pewien, że on tutaj się ukryje. Ja byłem pewien, że on tutaj będzie. Musi być mega mocno schowany.
5 minut.
Oh shit, to już jest problem.
Jak on tego nie zauważył?
3 minuty niecałe.
Oj, Kamil, chyba zasponsorujesz Patrykowi stóweczkę.
No, <laughs> po moim trupie!
Po moim trupie. Da się załatwić.
Już koniec zabawy. Chodź tutaj.
5, 4, 3, 2, 1. Koniec, chodź.
Nie. Nie!
O, ale tutaj byłeś centralnie. O matko. Dostałem skurczu pleców 3 razy chyba. O, jeszcze tak walnąłem. O Boże.
Końcowy bilans finansowy naszej zabawy. Ja jestem minus 2 stówki, Maciek jest plus 2 stówki, Kamil jest minus stóweczkę i ty jesteś plus stóweczkę.
I ja plus stóweczkę.
Wszyscy coś wygraliśmy albo przegraliśmy dzisiaj. Dziękuję wam za oglądanie. Dajcie znać, czy odcinki chowanego w takich miejscach wam się podobają. I buziaczki.
Pa, pa.